Trasa z grzechu do wolności to jest trasa na każde rekolekcje. Czyli za każdym razem, jak idziemy do kościoła, czy są rekolekcje wielkopostne, czy jakiekolwiek inne rekolekcje, chodzi o nasze nawrócenie. Natomiast często jest tak, że ludzie, którzy jak tu jesteście teraz, osoby, które poświęcają popołudnie, żeby przyjść posłuchać czegoś o Panu Bogu i pomodlić się, jesteście wszyscy pobożni. Każdy z was ma dobre serce i można powiedzieć, że y, jestem, nie mogę powiedzieć na sto procent, ale jesteśmy ludźmi nawróconymi. Nie chodzi teraz, żebyśmy podnosili rękę, kto chodzi do komunii codziennie, tam, czy kto co trzy dni, ale jesteśmy ludźmi nawróconymi. I teraz mówiąc, że człowiek nawrócony ma się nawrócić, to bardzo często nie wiemy, o co chodzi. Że ja mam się nawrócić. No dobrze, może w jakieś tam grzechy w jakieś wpadam, potem z nich wychodzę, ale wiem, na czym polega, że ja mam żyć Bogiem. Więc na czym ma to polegać to nawrócenie moje? Może ko- kolega, który siedzi obok mnie, jak ktoś z was studiuje, no to może on potrzebuje nawrócenia. Ale no, ja wierzę w Boga, korzystam z sakramentów, modlę się i no i co? I potrzebuję nawrócenia. Więc w życiu duchowym mamy dwa nawrócenia. I śmiem twierdzić, może są wyjątki, że każdy z was jest po pierwszym nawróceniu. To pierwsze nawrócenie to jest nawrócenie do przykazań. Nawet nie tyle, że ja zachowuję wszystkie przykazania, co ja się z nimi zgadzam i chcę je zachowywać. Może się zdarzyć, że upadnę, ale te przykazania są we mnie, są wypisane. Nie trzeba mówić, że aborcja jest czymś złym. Nie trzeba mówić, że w małżeństwie tylko wolno. Nie trzeba mi mówić, że mam nie kraść, że mam nie oszukiwać, że mam chodzić do kościoła. I mówienie o tym na rekolekcjach, że teraz mamy się z tego nawrócić i wyspowiadać, można, ale to nie o to chodzi. To jest pierwsze nawrócenie. I teraz mówiąc do was, a zakładam i przypuszczam, że ktoś, kto przychodzi w poniedziałek na osiemnastą i, i <laughs> będzie siedział dwie godziny, no trudno, żeby nie był człowiekiem po tym pierwszym nawróceniu. Chyba że kolega cię przyciągnął, czy koleżanka i dla niej tu jesteś. Ale zasadniczo będziemy po pierwszym nawróceniu. A w takim razie na czym polega drugie nawrócenie? Drugie nawrócenie jest dopełnienia woli Bożej. I dopełnienia woli Bożej. I to nawrócenie jest przed każdym z nas codziennie.
Że ja chcę, ja chcę pełnić dzisiaj wolę Bożą. Chcę dzisiaj, Panie Jezu, usłyszeć, co mam zrobić i to zrobić. I będzie mi z tym ciężko. Wycofam się, powiem nie, powiem, że nie mam siły, że to jest za trudne i do tego potrzebuję nawrócenia. Czasem to będzie związane z konkretnym grzechem. Czasem. Ale bardzo często to nie będzie grzech, że możemy powiedzieć, przykazanie o tym mówi. Przykazania mówią, żeby, żeby akurat w tym momencie do kogoś wyciągnąć rękę, czy do kogoś się uśmiechnąć. A człowiek ponownego nawrócenia, który tym żyje, wie, że jeżeli się nie uśmiechnę czasem, to popełniam bardzo wielki grzech. Ale on nie jest wpisany w dekalog. Tylko Bóg przeze mnie chce teraz tę osobę ocalić. A ja mu w tym nie pomogłem. Nie byłem narzędziem Boga, a Bóg chciał przeze mnie teraz tę osobę ocalić. I ja się na to nie zgodziłem. I to jest człowiek drugiego nawrócenia, ciągłego nawrócenia, które potrzebuje. I w tym kierunku już nie tylko jest potrzebna wiedza, żeby coś usłyszeć kolejnego, tylko cały czas zagłębić się w to, co Pan Bóg mi teraz mówi, żeby za tym iść. Być może macie, mieliście takie kiedyś wątpliwości, że słyszeliście, że jakiś święty się spowiada tam co tydzień, co dwa. No już dzisiaj takich częstych spowiedzi może nie ma, ale że taka częsta spowiedź jest. I teraz rodzą się pytania, z czego on się spowiada tak często? No jak? Przecież dlaczego Jan Paweł drugi się tak często spowiadał? To nie chodzi o to teraz, że bo mu się grzechy zdarzały, tak? Bo był nerwowy. Tylko człowiek ponownego nawrócenia widzi rangę swojego grzechu przez to, że ja dzisiaj nie wypełniłem woli Bożej. Że siedząc w konfesjonale już nikogo nie miałem, skończyłem spowiedź, a mam zaproszenie w sercu, nie wychodź jeszcze. Ale mówię Bogu, ale jestem zmęczony. A w sercu słyszę, nie wychodź jeszcze. Nie jestem już zmęczony, bo to jest trzecia godzina i wychodzę. I mogę nawet nie widzieć konsekwencji mojego grzechu. I to jest do nawrócenia, że nie idę za głosem, który słyszę, który, gdzie Bóg do nas mówi w sercu, a ja za tym nie pójdę. To jest do nawrócenia. I, i jeżeli ludzie wierzący chodzą na rekolekcje, jak wy tutaj dzisiaj jesteście, to, to po to, żeby to się w nas zmieniło. Po to tu jesteśmy. I to jest nawrócenie dla księdza, nawrócenie dla papieża, nawrócenie dla biskupa, dla studenta, dla siostry, dla lidera wspólnoty, lidera uwielbienia, dla każdego. Cokolwiek robisz, potrzebujesz nawrócenia. I dobrze by było, nie wiem, jakie, jakie mieliście do tej pory wyobrażenie, ale ja spotykam mnóstwo ludzi nawróconych, którzy gdy słyszą o nawróceniu, to mówią ewentualnie u mnie takie wypolerowanie troszeczkę, No, każdy potrzebuje nawrócenia. No to wiadomo, że ja też, no bo święty nie jestem, coś tam się zdarzy, wypolerować zawsze można, ale gdyby tak się te, ten i ten nawrócił, to byłoby super. Więc coś posłucham, żeby im przekazać. To, to jest chore. Tak, to nie chcę powiedzieć, to wyjdźcie wtedy, jak ktoś tak myśli, ale ufam, że przez te rekolekcje to się zmieni, bo to nie o to chodzi. Ja potrzebuję nawrócenia i teraz was nie ściemniam to mówiąc, że podlizuję się, żebyście zobaczyli, że pokorny jestem, bo to nie o to chodzi. Mam zrozumieć, że ja nie współgram z Bogiem. I nie tylko przykazania to wyznaczają, czy grzech ciężki. Nie współgram z Nim. Mówi mi w sercu, nie idę za tym. To jest do nawrócenia. I każdy z nas tego nawrócenia potrzebuje i będziemy o to wołali. I jeśli nawet jutro zobaczysz, jak będzie spowiedź, może jutro w końcu się uda zrobić inny rachunek sumienia. Nie tylko, że patrzę na dziesięć przykazań, tylko zobaczę, do czego Bóg wołał, a ja tego nie zrobiłem. Nawet jak nie widzę konsekwencji, wołał, a ja nie miałem siły. Nie chciało mi się. Powiedziałem, że to jest za trudne, albo że się nie będę ośmieszał, albo coś jeszcze innego wymyśliłem, bo każdy z nas jest inteligentny i potrafi wymyślać pobożne rzeczy, żeby woli Bożej nie pełnić. To jest... Każdy ksiądz to umie i każda siostra i wy też, także to jest... Dobrze, to jest, z wolnością to jest tak, że cały czas chcemy być wolni, chcemy być szczęśliwi, cały czas gdzieś to gubimy. Właśnie gubimy dlatego, że będąc na drodze Bożej, cały czas gdzieś na boki. I teraz te boki to nie na grzech, może też, ale idę za Bogiem, a nie do końca pełnię Jego wolę. Tylko tak trochę po swojemu, żeby, żeby jakoś tak zyskać moje, żeby było. To jest, to jest dynamika, którą, na którą patrzymy nie tylko w życiu osobistym, ale widać ją w każdej grupie modlitewnej, że jest jakiś zryw i pragnienie czegoś, a później no po prostu relacje, to wszystko tak na siebie, że się kąsamy, że, że nie możemy na siebie patrzeć, że jest zazdrość wzajemna. A, a miało być tak pięknie. I, i, i gdzieś, może nie grzech wprost, ale jakiś taki dwie intencje mamy, trochę dobrą, ale trochę, żeby komuś tam przyłożyć, bo jak będzie po mojemu, to będzie bardziej pobożnie i wtedy, żeby ta osoba nie mówiła, bo ona nie jest taka pobożna jak ja. I masa argumentów i wspólnota się sypie. W małżeństwach to samo jest, w zakonach to samo. Dobre pragnienia, a potem gdzieś niby grzechu ciężkiego nie ma, ale gdzieś się to sypie. Dlaczego? Bo nie pełnimy woli, woli Bożej. W Łodzi, gdzie pracuję, tutaj część z was była tam, gdzie, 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 jest, gdzie mieszkam obecnie, gdzie obecnie jestem proboszczem. To jest śmiesznie to trochę, ale, ale tak jest.
I tam mamy też w parafii przedszkole, które prowadzą siostry. Do tego przedszkola właściwie ze wspólnoty to nie chcę powiedzieć wszyscy, bo niektórzy mają daleko, ale dużo osób tam wysyła swoje dzieci. A w Mocnym Duchu jest dosyć dużo ślubów, bo we, we wspólnocie mamy dziesięć ślubów rocznie wewnątrzwspólnotowych. Jak nie więcej. A jeszcze oprócz tego są śluby na boku. Też niektórzy znajdują sobie kogoś na boku, no. To różnie tam jest. Więc tych ślubów jest dużo, z tego się rodzą dzieci potem i no i te osoby z reguły potem odchodzą na chwilę ze wspólnoty, potem idą w inne różne formacje, bo z dziećmi to już jest trudniej tak się angażować, ale chodzą do przedszkola te dzieciaki. No i muszę wam powiedzieć, że widząc tych rodziców, to nie jest rzadka sytuacja, którą wam teraz powiem, ale to jest sytuacja boląca, bo małż- mówię teraz o małżonkach, którzy są wierni sobie, kochają się, mają doświadczenie wspólnej modlitwy. Mają doświadczenie wspólnej modlitwy. I sytuacja jest taka, że spotykam, no, od samochodu odprowadza smutny mąż. Rano. Idzie po prostu jak na skazanie. Co się stało? Muszę wam powiedzieć, że odpowiedź, mogę strzelać, tak, ale dziewięćdziesiąt pięć procent ta sama odpowiedź. Żona. Żona. A co się stało z nią? No fochy. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co się stało. Po prostu kąsa i y, chyba sama nie wie o co, ale po prostu taki dzień. I, no i pobożni ludzie, a on poranek, no naprawdę tutaj można powiedzieć, nie ma grzechu, bo ona, no, no co, no po prostu żyje, no po prostu nie uśmiechnęła się, no, no i co, trzeba było się uśmiechnąć do niego? Nie trzeba było. Nawet jak Bóg zapraszał. Więc jak potem spotykam taką, <clears throat> taką kobietę, taką żonę, ona odbiera dzieci, albo kolejnego dnia przychodzi, więc ją spotykam. Pytam się, co się dzieje? Co się dzieje, że kąsasz? Że jesteś gorzka w domu. A i się, odpowiedź z reguły, która jest od takiej pobożnej żony, jest: muszę go wychować. Chore, nie? Ale kobiety, wiecie, o co chodzi. Jak, jak potem rozmawiam z, doros- z dorosłymi, z takimi trzydziestoletnimi małżeństwami, czterdziestoletnimi, to się okazuje, że to jest dzisiaj u wierzących normalne, że żona wychowuje.
A wprawdzie nie może wychować, tak, męża, bo się nic nie zmienia, ale, ale cały czas to samo, ta sama płyta. I y, ludzie wierzący i tak się zachowują. To jest w dwie strony. To nie jest tak, że tylko kobiety są gorzkie, bo u mężczyzn jest to samo, że robią takie bezsensowne rzeczy, które, które są do nawrócenia. Jeżeli kobieto tutaj jesteś i wobec męża, wobec narzeczonego, wobec chłopaka robisz takie rzeczy, że masz fochy, to nie przejmuj się tym, że nie ma przykazania, nie wolno mieć fochów, tak? Bo nie ma przykazania, to mi wolno. Tylko to jest do nawrócenia. To, to nie mam w ogóle żadnych wątpliwości. To jest do nawrócenia, bo wolą Bożą nie jest mieć fochy. Maryja miała fochy? Pomódlcie się, żeby ją zapytać, czy miała fochy, jak ktoś ma wątpliwości. Dobrze, ale w drugą stronę to najczęściej co jest, jak widzę znowu kobieta, która odprowadza dziecko do przedszkola, pobożna i idzie, potem wraca do dziecka i co się stało, że taka smutna jesteś? To odpowiedź jest, mąż mnie nie kocha. Taka odpowiedź jest, mąż mnie nie kocha. A ja wiem, że ją kocha. Bardzo ją kocha. I jest jej wierny i modli się za nią, to wszystko wiem. A ona idzie i mąż mnie nie kocha. I potem jak pytam tego męża, czy mówisz żonie, że ją kochasz? No to często jest odpowiedź, że nie. Że nie, bo się przyzwyczaił. To są, to są rzeczy do nawrócenia. Nie wiem tutaj, ilu z was jest ma żonę, ale po, powiem z mojego doświadczenia. Jeśli nie mówisz żonie, że ją kochasz, to jest do nawrócenia. I sobie może powiesz, ale chodzę w niedzielę do kościoła. Nie chcę, żeby coś zabrzmiało jak herezja, tak? Chociaż i tak dla wielu, dużej grupy osób jestem heretykiem, ale jeżeli powiesz, chodzę do kościoła, a nie mówię żonie, że ją kocham, Bóg cię oceni, co jest większym grzechem. Czy nie pójście do kościoła, czy to, że nie mówisz tego, tego żonie. Bo wiesz, że możesz powiedzieć żonie jedno słowo i ją uskrzydlić. Że ona ma zupełnie inny dzień. I tego nie robisz. To Bóg cię za to oceni. I Bóg ci powie, y, y, czy pełniłeś Jego wolę, czy nie pełniłeś. Wprawdzie nie ma takiego ślubu. Ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską i że ci będę mówił codziennie, że cię kocham. Tak? Nie ma takiego ślubu. Ale jest wola Boża, którą mamy pełnić. I nawrócenie człowieka nawróconego to nie są tylko przykazania. Ale to jest, że ja robię to, co Bóg chce. A Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi.
I tak nas powołuje, żebyśmy byli szczęśliwi. A nie jesteśmy często. Dlaczego? Bo nie pełnimy woli Bożej. We wspólnotach zakonnych jedna nieszczęśliwa, druga nieszczęśliwa, ślubowały Bogu, oddają się Bogu całkowicie, wierne ślubom, a po prostu gniazdo os. Wspólnoty modlitewne, pełnimy wolę Bożą, poświęcamy jedno popołudnie, spotkanie animatorów, tego gniazdo os. No to to jest, gdzie jest błąd? Nie pełnimy woli Bożej. Tu jest, wszystko się o to jakby cały czas rozchodzi. Gdybyśmy tylko patrzyli, że jak robi Jezus, a jak ja robię. Jak robi Jezus? Jezus podchodzi do człowieka i robi wszystko, żeby go podnieść do góry. Wszystko zrobi. Niezależnie od tego, czy ten człowiek właśnie jest w bagnie, czy jest pobożny. Zrobi wszystko, żeby go podnieść. A my często tak podchodzimy i z takim nastawieniem, może bym cię podniósł, ale nie wiem, czy to akurat dzisiaj będzie dla ciebie dobre, może byś sobie jeszcze trochę poleżał, tak jeszcze. Może jak będziesz codziennie taka radosna, to, to może też niedobrze, nie? Tak mieć taką radosną żonę, bo tam cię, nie wiem, będą cię inni adorowali. To dzisiaj bądź trochę smutna, to ci nic nie powiem. Różne kalkulacje w głowie, które sobie układamy, chociażby taka, że żeby się nie przyzwyczaiła, czy żeby go wychować, to są, to są rzeczy do nawrócenia, to są, to są rzeczy chore. Kochani, w życiu duchowym, nie wiem, czy już słyszeliście, ten, ten, dosyć często mówię to jako taki przykład, bo to jest do nawrócenia nas mocno. W życiu duchowym, na naszym sercu mamy, mamy filtr, mamy okulary, które sprawiają, że patrząc na wszystko dookoła, my to interpretujemy. Jak masz dobry dzień, ktoś tam przysłowiowo prawy nie wstał lewą nogą, tylko prawą i ma, to wszystko jest dobrze, tak? Widzi, że samochód ci zajechał drogę, ale spieszył mu się, dobra. I, i wszystko jest dobrze. Innym razem mam zły dzień i wszystko jest źle. I w życiu duchowym jest podobnie, że na naszym sercu mamy filtr. Tym filtrem jest sposób patrzenia. Albo patrzymy przez pryzmat Boga na wszystko, albo przez pryzmat diabła. Nie ma innego pryzmatu. Albo Bóg, albo diabeł. Albo dzieła Boga, albo dzieła diabła. I no żeby to zobrazować. Załóżmy, że na moi, te szkła moich okularów są czerwone.
Też macie czerwone krzesła, to, to może zrobię inaczej. Niech będą, mam filtr żółty. Tak, ubieram żółty filtr i teraz co się okazuje? Siostra w żółtej, w żółtym habicie. Pierwszy raz widzę, ciekawe. Ma pani ładną taką to wdzianko żółte. Ksiądz ma żółtą sutannę, żółte krzesła. Matka Boża żółta nawet była. Nie wiem, kto widział obraz żółty na ołtarzu, ale Judyta, ty masz żółte włosy, żółte zęby, żółta bluzka, wszystko jest żółte u was. Wszystko żółte. Czy ja dobrze widzę, czy źle? Jest tu siostra? Jest ksiądz? Ma pani wdzianko jakieś? Jest Matka Boża? Jest ob- obrus? Tam siedzi Judyta? Wszystko dobrze widzę. Ja jestem pewny, że dobrze widzę. Tylko zabarwienie jest inne. Tylko. A zmienia wszystko. Ta barwa inna na duszy, bo człowiek, który patrzy przez pryzmat diabła, wierzący człowiek, jest pewny, że robi dobrze. Bo, bo patrzy i wszystko mu to potwierdza. Więc albo mam, tak jak ten filtr żółty, i jestem pewny, że dobrze widzę, a wszystko jest żółte, to teraz może być ten filtr na oczach dzieła Boga albo dzieła diabła. Co się dzieje, jak mam na filtr na oczach dzieła diabła? Patrzysz na męża, wiesz, mężu, to źle, to źle, to źle. Jak możesz tak w Słowie Bożym? Czemu to jest dobre? A czemu to? Patrzysz na Kościół, a to źle, to źle. Patrzysz na księdza, mój proboszcz, ja cię kręcę, tak? Tu nie pójdę, ten źle, ten źle. Wszędzie widzę zło. Dzieci, to źle, to źle, to źle. Siostra, czy mój brat we wspólnocie, to źle, to źle. Twój zięć, teściowa i tak dalej. Pryzmat, który ma, wszystko dobrze widzisz. Widzisz dobrze jego, jego zawód, kim on jest, tylko twoje oczy tak patrzą, że cały czas mam taki, taką wrażliwość wewnętrzną, że cały czas obserwuję, co robi diabeł. I w każdym go widzę. Nie nazywam tego, że widzę w tobie diabła, tylko jego dzieła. Tym się zajmuję. A człowiek ponownego nawrócenia to jest człowiek, który robi wszystko, żeby widzieć na ziemi dzieła Boga. Że patrzysz na żonę i widzisz normalnie anioł przy mnie. Patrzysz na męża, obdarowana jestem przez Boga, dał mi ukochanego. Patrzysz na, na swojego księdza w parafii i powiesz, ma tyle dobrych cech i możesz je wymienić. Patrzysz na swojego teścia, super człowiek. No ale ma tam za uszami. Wiem, że ma, ale to jest super człowiek, bo ma dobre serce. I pomaga zawsze, jak go poproszę.
I to jest sposób patrzenia. Patrzysz na kolegę w klasie, patrzysz na, czy na uczelni, czy pa- gdziekolwiek się rozglądam, albo ten filtr na oczach mam, szukaj zła. Nie ma idealnych. I, i wydobywam to, albo filtr na oczach mam, dzieła Boga. Co Bóg robi w tym człowieku? I teraz, żeby wynajdować dzieła diabła na ziemi, nie potrzeba wiary. Nie potrzeba wiary. Posłuchajcie ateistów. Weźcie sobie pierwsze lepsze wiadomości ateistyczne, gazetę ateistyczną. Co piszą? Tam jest wszystko. Ale co piszą w drugim człowieku? Piszą o taki wspaniały, ten, no czasem może też. Ale będą pokazywali grzechy. Będą pokazywali dzieła diabła. Ci się rozwiedli, ci są po tym, ci tamto zrobili. Tam jest wojna, tu się zabili. Może w liczbach dzieła diabła, ale, ale będą pokazywane. A nie pokażą wierności, umartwienia, nie pokażą dzieł Boga. Do tego, żeby zauważać i wskazywać cały czas, mieć filtr na oczach dzieła diabła, nie potrzeba chodzić do kościoła. Ale żeby Boga widzieć w drugim człowieku, do tego potrzebujesz wiary. Co więcej, nawet nie tyle wiary, że ja wierzę w Boga, ale ciągłego nawrócenia, żeby móc zauważyć w drugim człowieku dobro. To jest y, ciągła troska, bo to jest ciągle fałszowane. Ciągle zło jest tak inwazyjne, że nam będzie to zagłuszać. I jak ja już się z takimi rzeczami spotkałem u ludzi wierzących, że proszę, żeby, żeby mąż powiedział, co widzi dobrego w żonie. A on się pyta, czyjej? W mojej to nie. W mojej nie ma nic dobrego, to była pomyłka. Tak i... Ale chodzą do kościoła razem, zawsze. Jest niby wszystko w porządku, bo jest niewierny, ale nie widzi w niej dobra. I to jest, to jest coś, co, co wymaga nawrócenia w nas, żeby wołać: Panie Jezu, daj mi Twoje oczy. Duchowość jezuicka ma jakby takie hasło świętego Ignacego, które ono się przewija przez całe ćwiczenia, to jest ćwiczenia duchowe, to jest szukać i znajdować Boga we wszystkim. Szukać i znajdować Boga we wszystkim. Bo Bóg stworzył wszystko dobre, ale ja tego dobra Boga nie potrafię zauważyć. Bo ten jest złodziejem, ten jest znowu taki, a Pan Jezus patrzy na złodzieja i widzi w nim dobro. I idzie do Zacheusza.
I zauważa w nim dobro, ale ludzie tego nie widzieli, ale Jezus to widział. I to jest nawrócenie, które, które ma się w nas dokonać. Taki jest Bóg w działaniu i On nas do tego zaprasza. Dlaczego tak się dzieje, że my, chociaż widzimy, że to ma sens, to że jakby myślę, że słuchając tego, co mówię, to jest gdzieś się rodzi coś takiego w nas, no tak. Mhm. Ale wyjdziemy stąd i będzie tak samo. Tak, jakby to się, jakby nie ma w nas jakiejś takiej mobilizacji, żeby, że ja chcę to zmienić. Że ja tej woli Bożej, że po prostu boję się trochę tej woli Bożej, no. A jak on coś wymyśli, co wtedy? Ja pamiętam taką sytuację, jak jeszcze byłem klerykiem i w Toruniu zastępowałem w zakrystii przez miesiąc siostrę zakonną. Przez wakacje. Ona miała urlop i tam w zakrystii, tam przychodził do, jako ministrant taki młody chłopak, nie wiem, piąta, czwarta klasa, Radek. I codziennie po mszy świętej, on był prawie codziennie w kościele, odbiera go babcia z kościoła, w zakrystii. I ja do tej pani na koniec mówię, pożegnam się z nią, co mi szkodzi, codziennie się widzimy. I mówię do niej, proszę pani, ma pani tak pobożnego wnuka, ja się będę modlił, żeby o powołanie dla niego. A ona tak na mnie patrzy, myślałem, że mnie zabije ta pani, nie? Patrzy na mnie i mówi, ja nie chcę, żeby Radek był księdzem. Spokojnie, dobrze, <laughs> jutro wyjeżdżam i, i tyle. Ale ta sytuacja dla mnie wtedy była, mówię, kurczę, o co chodzi? Kobieta przychodzi z wnukiem prawie codziennie do kościoła. My się w kościele modlimy też prawie codziennie o nowe, liczne, święte powołania kapłańskie i zakonne. Ta pani w pierwszej ławce tam czy w drugiej mówi, ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. No o co ona się modli? U sąsiadów? No to jest nasza modlitwa dzisiaj. Że Boże, u sąsiadów to bierz. Wszystkie ci daję, proszę bardzo. Bierz dzieci ile chcesz. Ale moje wnuki zostaw w spokoju, bo to są moje wnuki. I, i co do nawrócenia znowu, to jest to samo. Bo ta pani, gdybyśmy powiedzieli, że potrzebujemy nawrócenia, żeby pełnić wolę Bożą, to by się rozglądała na sąsiadki, potrzebują, oczywiście. Nie ja. Tak? Tak samo jak oddaję ci wszystkich sąsiadów dzieci, żebyś sobie wziął, tak, no ja nie potrzebuję więcej. To, co mam, jest okej. A to nie jest prawda. Bóg chce od nas więcej i będzie chciał nieustannie więcej, jak będziemy pełnili Jego wolę. Tylko to jest, żeby zobaczyć, że to jest coś dobrego dla mnie, a nie, że ryzykuję, że Bóg będzie chciał więcej, więc się muszę przed tym uchronić. Więc trochę Bogu dam, bo jestem gorliwy, ale jednocześnie, Boże, za dużo nie wchodź w moje życie, bo to się może źle skończyć. I nie chcę więcej. I to jest, to nie jest tak, że teraz powiemy, Świeccy tak mają, duchowni tak mają, zakonnicy tak mają, siostry zakonne tak mają. Idę do zakonu, a potem układam sobie życie. Oddaję Bogu wszystko, a potem układam sobie życie. Idę do wspólnoty, wszystko dla Boga i potem tak sobie to układam, żeby to były moje klocki. Nie wchodź, Boże, za bardzo w moje życie. To jest Jezu, ufam Tobie, możemy śpiewać i koronki mówić codziennie, ale tak naprawdę to ja ufam sobie. Sobie, ale Panie Boże, Ty też mi chyba ufasz, nie? Że z tym wszystkim. I tak to taka, takie powtarzane slogany, które są pobożne, a jednocześnie
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zróbcie kciuk w górę. To jest dla nas sygnał, że warto robić to, co, to, co przygotowujemy. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, to zróbcie to koniecznie, naciskając to kółeczko, a obok kółeczka tam dalej jest jeszcze dzwoneczek, który można nacisnąć i wtedy będziecie informowani o kolejnych materiałach. Zobaczcie, ile mamy różnych filmów. Możecie je obejrzeć. Zachęcam do tego, żebyście zapoznali się z innymi materiałami z naszej strony. Do zobaczenia.